Szkoda gadać. Szkoda gadać. Szkoda gadać. Szkoda gadać. Szkoda gadać. Szkoda gadać. To po prostu szkoda gadać. Ach. Szkoda gadać.
Szkoda gadać, kolejna edycja, dawno oczekiwany chyba gość, wreszcie będzie o koszykówce w Zgorzelcu. Tomasz Zabłocki, Akademia Koszykówki teraz obecnie, wcześniej Turów Zgorzelec, wcześniej mnóstwo klubów różnych.
Witam serdecznie. Tak jest, tak jest. Tak jest.
Jak to się zaczyna w ogóle kariera koszykarska? Opowiedz o swoich początkach, bo zaczniemy, wiesz, po kolei.
Kiedyś to wyglądało to tak, że w szkole podstawowej namawiał mnie do tej dyscypliny nauczyciel WF-u, zapraszał mnie na jakieś SKS-y. Różne sporty próbowałem, czy piłkę nożną, czy lekką atletykę. I jeden nauczyciel, pan Piotr Torbus z Bielawy, skąd pochodzę, namówił mnie na tą koszykówkę. Wyróżniałem się też wzrostem i po prostu namówił mnie na to i tak to zostało. I grałem tam w tym klubie, wyróżniałem się bardzo dobrze, zauważyli mnie tutaj ze Zgorzelca włodarze i wtedy trenerem był Jarek Jechorek, który bardzo mnie chciał tutaj. W wieku 16 lat ściągnął mnie do Zgorzelca i tak to się rozpoczęło. Turów wtedy.
Poszedłeś do szkoły do Zgorzelca, to wszystko było załatwione, klub ci to załatwiał, prawda?
Tak. Tak jest. Klub mnie tutaj dał do internatu w Górniku, mieszkałem, chodziłem do liceum na Mogiłki i no i trenowałem, trenowałem, trenowałem. Turów wtedy spadł do trzeciej ligi i przez 11 lat grałem w tym klubie. Doprowadziłem Turów, grałem w poszczególnych ligach od trzeciej aż do ekstraklasy w tym klubie.
Dobre wspomnienia?
No piękne, to są najlepsze moje wspomnienia, jakie mam. Zawsze synu, mam dwóch synów, opowiadam im to, jak to wszystko było. I to są wspomnienia, które będę pamiętał do końca życia. A najlepsze to chyba, no, każdy awans był bardzo fajny, a najlepszy to był ten pamiętliwy, co żeśmy zrobili awans do Ekstraklasy, gdzie tutaj koszykówka to była na pierwszym miejscu i gdzie się przechodziło na mecze, pamiętam mecze o 18, a o 16:30 już pełna hala na Maratońskiej była.
A jak to, jeszcze wrócę, jak to łowcy głów cię gdzieś tam znaleźli w tej Bielawie?
Przepiękny czas. No to właśnie to jest, grałem w grupach młodzieżowych i graliśmy po prostu przeciwko Turowowi Zgorzelec w grupach młodzieżowych i W tym roczniku akurat właśnie trener Jarek Jechorek miał też właśnie grupę i grałem przeciwko nim.
Jak to się odbywa?
I oni obserwowali mnie w różnych meczach, że bardzo dobrze sobie radziłem i postanowili, przyjechali do mnie, do Bielawy, do rodziców, porozmawiali z rodzicami. Rodzice na początku nie chcieli mnie puścić, bo koło 200, głupi wiek, 16 lat, zostawić chłopca samego, no ale miałem tutaj opiekę trenera Jęchorka, a także w szkole nauczyciele wiedzieli, że jestem tutaj sam, że tak samo każdy mi tam pomagał.
No właśnie, to jest ciężki, ciężki temat. Mhm. Czyli to jest dobra szkoła, tak?
Tak.
Polecasz?
No nie było to też tak kolorowo, bo też gdzieś tam z nauką może były też problemy, no ale człowiek się później sam jakoś zapierał, próbował się jeszcze dodatkowo uczyć, dodatkowo jakieś korepetycje, no i jakoś tam dał radę.
No to jest historia koszykówki w ogóle. Z kim ty grałeś? Od kogo zacznę? Opowiedz, wiesz, nazwiska możesz rzucić, bo to wiesz.
No grałem, zaczynałem, jak przyszedłem tutaj, to byli starsi zawodnicy, z którymi ja się wychowywałem, to był Rafał Wlekliński, Wcisło, Czarek Polis, Zbigniew Szmucer. To byli zawodnicy, którzy... Ja byłem młody łepek, 16 lat, a wychowywałem Emil Adamiak, Artur Zięba. Już nie pamiętam już wszystkich nazwisk, może przepraszam, że tych...
Ale to były te czasy, kiedy jeszcze ja na przykład bardzo lubiłem chodzić, bo to było wtedy takie serce było w tym, nie?
Tak. Tak jest.
Taka walka, to trzecia liga. I potem się pieliście.
Tak jest. Tak. Później żeśmy zrobili awans do drugiej ligi. Przyszło paru nowych zawodników. Przyszedł Romek Rutkowski, Mirek Kabała jeździł po Polsce, który postanowił wrócić do Zgorzelca i wrócił Mirek. Ściągnął tutaj Romka Rutkowskiego, który naprawdę zawodnik, który grał w Ekstraklasie w Hutniku Kraków, w Górniku Wałbrzych i potężnym wzmocnieniem dla nas był. No i trener to wtedy też był Jarek Jechorek. Zrobiliśmy awans do pierwszej ligi.
Ile to trwało? Przypomnij, bo to wiesz, to się rozmywa. Ile to szliście przez drugą ligę?
No już nie pamiętam, już nie wiem, może ze 2-3 lata gdzieś tak było, żeśmy zrobili awans do pierwszej ligi.
Rok, dwa?
Jeszcze w drugiej lidze był taki trener z Wrocławia, Rafał Kalwasiński, który nas prowadził też, nie udało mu się, ale awans do pierwszej ligi zrobił Jarek Jechorek. Właśnie ten trener, który mnie tutaj ściągnął i dali mu właśnie pierwszy zespół i zrobiliśmy awans do pierwszej ligi. W pierwszej lidze wtedy bodajże był trener Daś.
Trener Daś, którym żeśmy pamiętny sezon, co żeśmy z Koszalinem grali finał o awans do Ekstraklasy i żeśmy nie awansowali. Grzesiu Mordzak dostał wtedy w finałowym meczu, brutalnie został sfaulowany w udo i nie mógł dokończyć meczu. Przegraliśmy ten mecz i ogromne załamanie było, pamiętam, ale w świętej pamięci prezes Zbigniew Kamiński utrzymał cały zespół i wzmocnił jeszcze kilkoma zawodnikami ten zespół, przejął ten zespół Radek Czerniak, który też jeszcze wcześniej grał i zrobiliśmy awans do Ekstraklasy w tym sezonie.
Byłeś jeszcze w Ekstraklasie?
Tak, grałem sezon w Ekstraklasie, zostaliśmy jeszcze jeden sezon, ja, Edward Żak, Adrian Czerwonka. Doszło dużo, dużo nowych zawodników polskich, zagranicznych, no i po tym sezonie postanowiłem, że chcę grać i odszedłem z Turowa i mało się grało, no a chciałem grać i poszedłem wtedy, odszedłem do Astorii Bydgoszcz.
Bo tam raczej, jak to się mówi, grzałeś ławę.
W Astorii Bydgoszcz grałem, trenerem był Jerzy Chudeusz. Żeśmy nawet bardzo fajny sezon zagrali. Jeden mecz nam zabrakło do playoffów i po tym sezonie poszedłem do Czarnych Słupsk. W Czarnym Słupsk z Igorem Griszczukiem zajęliśmy 5. miejsce wtedy w playoffach. Żeśmy po Słupsku poszedłem do Górnika Wałbrzych, tak? 2 lata grałem w Górniku, tam właśnie był Radek Czerniak trenerem w pierwszym sezonie, w drugim sezonie był już Jerzy Chudeusz, tam już były zawirowania finansowe w tym zespole, w trakcie przyszedł Andrzej Adamek i po tym sezonie poszedłem do Znicza Jarosław, Dariusz Szczubiał mnie tam ściągnął do Ekstraklasy. Ze Znicza.
Znane nazwiska padają.
Tak jest, tak jest. Ze Znicza Jarosław poszedłem do Kotwicy Kołobrzeg, też Dariusz Szczubiał był trenerem w Kotwicy Kołobrzeg i później po Kotwicy poszedłem do Sportino Inowrocław i ze Sportino Inowrocław do Polonii Przemyśl, do pierwszej ligi. I jak dostałem telefon z klubu tutaj ze Zgorzelca, czy zawieszam buty na kołku, czy gram jeszcze. No i postanowiłem, że jak przyjadę po sezonie, porozmawiamy i postanowiłem, że już starczy jeżdżenia po tej Polsce. Rodzina beze mnie, chłopcy, dwóch synów mam, beze mnie się wychowywali praktycznie, tylko w wakacje byłem z nimi i postanowiłem, że zjeżdżam z powrotem, będę prowadził młodzież. No i to tak teraz trwa.
Ciężki żywot sportowca.
No tak, bardzo ciężki to jest. To się tylko tak wyobraża, że fajnie, no są sukcesy, a są różne sytuacje. Dziecko chore, jesteś i 600 kilometrów od domu, musisz sobie jakoś z tym radzić, trzeba wygrywać, przegrywasz mecz czy coś, musisz po prostu być bardzo mocno psychicznie do takich rzeczy, nie? No ale
Ile lat trwała ta kariera twoja?
Moja kariera trwała 17 lat. 17 lat grałem w koszykówkę.
No tak standardowo można powiedzieć, prawda?
Tak jest, tak jest. 17 lat.
Dłużej się chyba nie da, organizm też chyba też nie wytrzymuje.
Też już, no, bo w tamtym roku postanowiłem pomóc tutaj chłopakom w drugiej lidze, żeśmy grali, po prostu grałem mecz i przez 3 dni to nie mogłem wstać z łóżka, bo tak mnie wszystko bolało, wszystkie mięśnie i no już wiek, po prostu wiek już nie pozwalał na to, żeby grać tak intensywnie. Jeszcze treningi w tygodniu, prowadzić szkółkę, treningi, wszystko. No zobaczymy, zobaczymy. W tym roku zaczynamy od trzeciej ligi, zaczynamy, mamy plan, żeby nasi chłopcy tutaj z tego regionu grali, żeby się ogrywali. Do tego dodajemy naszych zdolną młodzież z juniorów, którzy będą się ogrywali na jak jest trzecia liga, tak?
Czyli wracamy do korzeni.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Turów wraca do korzeni. Myślisz, że to dobrze? Wiesz, możesz ponarzekać. Tutaj jest, wiesz ile słów padło tutaj w Zgorzelcu o koszykówce.
Nie, ja nie jestem, ja się wychowałem w tym klubie, nigdy nie będę źle na ten klub mówił, bo naprawdę tyle, całe życie oddałem dla tego klubu i będę robił wszystko, żeby ten klub się odbudował. Chcę bardzo, jest plan, pan teraz prezesem klubu jest pan Piotr Borowy i widzę, że to jest odpowiedni człowiek na odpowiednim miejscu. Stąd ze Zgorzelca, któremu zależy na tym, żeby ten Turów się, żeby ta koszykówka była w tym Zgorzelcu.
I wychowankowie, prawda? Bo ja do tego zmierzam.
Tak jest i chcemy tych właśnie wychowanków naszych, którzy gdzieś tam może wcześniej też grali. Dostaję też telefony, SMS-y od chłopaków, że chcą spróbować, usłyszeli, że będzie ta trzecia liga i zapraszam, nikt nie jest, nie jest miejsce dla nikogo zamknięte, kto by chciał, zapraszam na treningi. Mamy już jakąś grupę, z którą chcemy grać i jeszcze jak ktoś by chciał jeszcze, to naprawdę zapraszam do tego zespołu.
To jest, no właśnie, zespół, Akademia Koszykówki, jeszcze inna sprawa, ale ja chciałbym do ciebie jeszcze.
Tak jest.
Ty jesteś trenerem w takim razie teraz.
Mhm. Tak jest, tak jest.
Zostałeś, masz papiery trenerskie? Czy...
Tak, no mam, już wcześniej zrobiłem trenera grup młodzieżowych, a teraz w tym sezonie jestem w trakcie robienia klasy B, to jest trener seniorski, gdzie po prostu będę mógł prowadzić zespół właśnie też w trzeciej lidze.
A to jest potrzebne, mieć te papiery? W sensie
Tak, inaczej nie będziesz mógł, inaczej nie możesz prowadzić zespołu seniorskiego, tak?
takie przepisy.
Takie są przepisy i
Ale to musisz skończyć kurs czy studia, nie wiem.
to są zrobione przez klinikę Polish Clinic są robione właśnie te różne kursy trenerskie i ten kurs będzie się odbywał teraz w grudniu w Toruniu. Jadę co weekend będę tam jeździł, no i kończy się egzaminem i jak to wszystko dobrze pójdzie, no będę miał papiery i będę prowadził seniorskie grupy.
No podejrzewam, że będzie, no bo ty jesteś doświadczonym człowiekiem, prawda, w tym temacie.
Tak, tak jest.
A co tam musisz umieć, żeby być tym trenerem? Znaczy w sensie takim, że jakieś medyczne kwestie też?
No tak, bardziej to są takie, no też właśnie, jak prowadzić zespoły i też jest głównie o pedagogikę. Tak samo też, jak podchodzić po prostu do każdego zawodnika, jak nie można traktować wszystkich zawodników tak samo, tylko po prostu tam będą też nas uczyć tego, do każdego zawodnika trzeba podejść inaczej. No ale ja już
No to są indywidualności.
jestem doświadczony na tym, też widziałem, byłem w niektórych zespołach, widziałem, miałem tych trenerów tylu, że wiem też, jak podejść na którego chłopca można krzyknąć, na którego nie można krzyknąć i no tak jest w sporcie.
Teraz ostatnio koszykówka się znowu na fali zrobiła. Rozmawiamy po Mistrzostwach Świata w koszykówce, gdzie Polacy zajęli 8.
Tak.
miejsce. To jest w ogóle sukces <laughs> na miarę stulecia, można powiedzieć.
To no tak, to każdy był zdziwiony tym, co chłopaki pokazali, bo naprawdę w grupie to, co żeśmy zagrali te trzy mecze z Chinami, tam z Wybrzeżem Kości Słoniowej, tak, i bodajże trzeci zespół
Z Ameryki Południowej jakiś był.
już nie pamiętam, to naprawdę, naprawdę super, super zagrali chłopaki.
Wenezuela chyba.
Widać było, że z meczu na mecz oni tworzyli coraz lepszą kolekcję w tym zespole. Jeden za drugiego walczył, wychodził, nawet ci, którzy mniej grali, to tak reagowali na zdobyte kosze przez kolegów, którzy więcej grali na boisku, gdzie ten chłopak, który mniej grał, nieraz jest to, tak jest, że jest tam gdzieś obrażony, że może mniej gra, a tu widać było naprawdę chemię. Trener Mike Taylor zrobił naprawdę ogromną robotę. Fajnie, że to zawsze się działo u nas w naszej reprezentacji tak, że został ściągnięty jakiś trener rok, dwa, nie ma sukcesu, odsuwali go, a tego trenera zostawili, uwierzyli mu i wyszło teraz. Pokazała reprezentacja. Ja się cieszę bardzo, bo to, co zrobili 8. miejsce w internecie, to po prostu na każdej stronie wszędzie było o koszykówce, tak jak o siatkówce, tak? I to jest taki motor napędowy, jak reprezentacja gra dobrze, to też znajdują się pieniądze dla różnych klubów w Polsce i dla tej koszykówki.
I młodzież się garnie.
I ta młodzież się też garnie do tego sportu.
A myślę, że taki trener z zagranicy, w sensie Wiesz, trudno mi sobie wyobrazić, jako człowiekowi z zewnątrz, na czym polega ta praca trenera, żeby stworzyć zespół. Ja tyle, co mi się podobało, to te jego przemowy w szatni, takie słynne, które poszły w świat.
Tak, tak, naprawdę. Naprawdę, no to widać, jaki to jest naprawdę bardzo no świetny trener, tak? Wie jak, tak, pedagog, wszystko, tak, tak jest.
No trener to jest psycholog, pedagog, w ogóle właśnie, to jest ojciec, matka, sierżant i wszystko w jednym.
Tak jest, on musi wiedzieć, z którym zawodnikiem, tak jak mówiłem wcześniej, na którego można krzyknąć, a którego trzeba pogłaskać, tak? Bo krzykniesz na tego, na którego trzeba pogłaskać i obrazi się i przestanie, nie wiem, no, przyjeżdżać na reprezentację czy tam w klubie i no to jest trener, który musi wiedzieć. I naprawdę ten trener, który naszej reprezentacji, to mówisz właśnie o tych przemowach, gdzie mobilizował chłopaków do jeszcze większej pracy, do jeszcze lepszej gry, mimo to, że z Hiszpanami przegrali, słyszałem tą jego też po meczu przemowę, to naprawdę chłopaki na pewno poczuli się, jak ja to usłyszałem, to też gdybym był na ich miejscu, też bym się poczuł, że no nic się nie stało, no dobra, przegraliśmy, ale mamy następny mecz, gdzie i na pewno wracając do Polski, to będą znani chłopcy, te nazwiska będą znane w całej Polsce.
A ty pracowałeś z trenerami z zagranicy? Taki aspekt językowy mnie interesuje na przykład tutaj.
No to
Jak to jest, wiesz, w takich emocjach meczu, grania i słuchać tych komend wszystkich?
no jest. W Ekstraklasie to jest tak, że musisz znać język angielski, tak? I nie ma opcji.
Nie ma opcji.
W szatni nie ma w ogóle rozmawiania po polsku, tylko po prostu trenerzy przekazują to wszystko po angielsku. Są młodsi chłopcy, pamiętam, to zawsze gdzieś tam się pytali, co tam trener mówił, bo mieli troszeczkę problem z tym językiem, ale też starali się uczyć jak najwięcej. I no miałem co? Miałem trenera w Inowrocławiu Kurtikow, Aleksander Kurtikow, który też tylko w języku angielskim mówił, a tak praktycznie to, no jeszcze w Słupsku był Białorusin też Igor Griszczuk. No ale
No to już prawie Polak.
on mówił po polsku, a po prostu miał trenera, który tłumaczył dla zawodników zagranicznych, tak?
A ty, no to co?
No,
Teraz masz Akademię Koszykówki.
tak jest, tak jest.
Od roku działa taki twór.
Tak, to już jest teraz drugi rok, wymyśliłem to z żoną, też paru znajomych mi podpowiedzieli, żebym spróbować, zobaczymy, jak to pójdzie i tamten rok naprawdę nie było źle, a w tym roku, co zaczyna się to dziać naprawdę świetnie, jest ogromne zainteresowanie. Jeszcze z tego, co mogę podpowiedzieć, to Żeśmy weszli pod skrzydła Turowa Zgorzelec. Turów bierze naszą akademię pod siebie.
Koszulkę ubrałeś jak trzeba, bardzo dobrze.
Dofinansowuje każde dziecko, które będzie trenować u mnie w akademii, będzie klub dopłacał pieniążki.
Konkretnie, zamiast 100 normalnie, teraz na 50.
Tak jest. 160 zł. Będzie każde dziecko płacić 50 zł za cały miesiąc. I to wszystko będzie opłacał klub. Wszystkie turnieje, które będziemy jeździć, to wszystko będzie opłacał też klub.
No i wreszcie.
Tak jest. Świetna sprawa, bo zaczynam w tej akademii z dziećmi od wieku przedszkola do później mam klasy 1, 2, 3, 4 podstawówki. Później jak chłopcy przechodzą w wiek 5, piąta, szósta klasa przechodzą do najmłodszej grupy Turowa, mini koszykówki i zaczynają już grać normalnie w Lidze Dolnośląskiej w turniejach. I to jest właśnie padł pomysł na to, żeby prowadzić te dzieci od samego początku, robić zabawy dla nich z koszykówką, gdzie będą trafiać do grup młodzieżowych, żeby już umieli kozłować, podawać podstawowe rzeczy, które już później trener nie będzie musiał się zajmować tym, tylko inną techniką.
Popularna jest koszykówka teraz? Jak ja byłem młody, to wiesz, byłem murzynem, nie? I grałem w kosza i biegałem po podwórku non stop praktycznie.
No
Ale teraz jest mniej chyba. Chodzę przez osiedle moje, gdzie grałem, to
jest problem. No tak, puste orliki stoją, te pobudowane, te wszystkie orliki są, no ale widzę, że też to wszystko zależy od rodziców. Rodzice muszą te dzieci przywieźć na moje zajęcia. Jak rodzicowi się nie chce, no to dziecko nie przyjdzie, a widzę, że rodzice są bardzo zaangażowani w to. Rozmawiam z tymi rodzicami na mojej akademii i są zadowoleni z tego, że te dzieciaki się ruszają, te dzieci są też zadowolone z tych treningów i widzę, że dzięki temu właśnie, to jak mówiłem wcześniej, rodzice to jest podstawa, gdzie muszą te dzieci przywieźć na moje zajęcia.
no to jest miasto koszykówki przecież. To ci rodzice to przecież wiadomo, jacy to są rodzice, no.
Tak jest. Tak.
Albo sami grali gdzieś tam w szkole co najmniej, wiesz, no to...
Tak, no teraz na przykład mogę też powiedzieć, że większość, połowę dzieci to mam właśnie dzieci, którzy ojcowie grali gdzieś tam w grupach młodzieżowych. Turowa. Mają teraz swoje dzieci i po prostu są zaszczepione też tą koszykówką, bo gdzieś tam zostało to, gdzieś tam tato bierze syna, idą gdzieś porzucać razem i to dziecko też chce później właśnie spróbować. W mojej akurat ma tylko tą akademię, jest w Zgorzelcu moja i po prostu próbują, przychodzą i widzę, że naprawdę są są zainteresowane te dzieci.
Czyli jest jakaś taka lokalna, wiesz, że to jest lokalny nasz sport tutaj, nie?
Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest.
No, rozmawialiśmy poza anteną o siatkówce na przykład, że to siatkówka jest popularna w Polsce, wiadomo, ale jednak no tutaj lokalnie tak niekoniecznie, nie ma tradycji.
Tak. Tak, tak. No bo no to właśnie chodzi o to, gdyby na pewno gdzieś w Bełchatowie, to na pewno w tych szkółek tego jest zainteresowanie ogromne siatkówką, a nie koszykówką. Bo akurat w tej miejscowości jest ta dyscyplina.
No dobra, robisz trenera klasy B, celujesz wyżej?
B. Mhm. Na razie zobaczymy. Na razie zobaczymy, zrobię na razie to, zobaczymy, jak to będzie. Trzeba, na pewno to trzeba też jakiegoś czasu, żeby się nauczyć prowadzić taki zespół też seniorski i na pułapie trzeciej ligi spróbuję, nabiorę doświadczenia, będę wiedział, bo to też jest na pewno też inne prowadzenie niż w grupach młodzieżowych. To są młodsze dzieci, a tu są dorośli, z którymi też trzeba też inaczej rozmawiać.
No właśnie, to są dorośli faceci, no.
Tak, tak, tak. No ale
Ta trzecia liga to jest na zasadzie zawodowstwa? Nie, to są ludzie,
nie. To są ludzie, którzy, większość, chłopaków, którzy też pracują.
którzy chcą.
Pracują i też tworzymy tak, że po prostu będą treningi wieczorami o 19, gdzie skończą pracę i to jest tylko ich wyłączna chęć, że przyjdą, że jeszcze dodatkowo będą 3 razy w tygodniu trenować, w sobotę będziemy grać mecze.
No to piękna idea, można powiedzieć, ale myślisz, że wytrzymają?
Tak.
Ty jesteś przyzwyczajony chyba do wyższych obrotów.
Wytrzymają, wytrzymają. Fajne chłopaki, naprawdę. Widzę, już mamy kilka treningów, jesteśmy po kilku treningach i naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Dużo pracy przed nami, ale mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze.
Jest komplet?
Mamy już tam kilkunastu chłopaków, a tutaj dostaję też jakieś SMS-y od nowych chłopaków, którzy chcą spróbować. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Mam nadzieję, że będzie fajnie.
A to jest na takiej zasadzie, że na przykład ja mógłbym przyjść i mały jestem, no ale mogę spróbować?
Mógłbyś
<laughs>
przyjść, no ale to też było paru takich chłopaków, którzy przyszli, ale zobaczyli, że poziom jest po prostu, no nie dochodzą do tego poziomu i chłopcy sami przychodzą i mówią, że po prostu no dziękuję bardzo za umożliwienie treningu, ale widzą sami, że po prostu no tak.
No tak. Wiesz, jestem grubo po 40 generalnie, <laughs> także sobie tutaj tak tylko mocno hipotetycznie.
Ale nie, głównie chodzi o chłopców właśnie naszych, młodszych. Gdzieś tam kilku mamy tam ponad 20 parę lat chłopaków, którzy jakieś tam niby doświadczenie, ale chcemy też, mamy kilku młodych juniorów, którzy utalentowanych, którzy też będą grać w tym zespole.
No i dobra, no i idziesz taką drogą, jak było powiedzmy sobie tam 30 lat temu, kiedyś tam, jak to się działo, nie?
Tak, tak,
Że od szkoły zaczynają, potem przechodzą.
tak,
Teraz mamy trzecią ligę, ty jesteś trenerem.
tak.
No i co? I potem będziesz po angielsku, jak już przyjdą ci Amerykanie? <laughs>
Spokojnie, spokojnie. Ja na razie zobaczymy. Ja jestem. Na pewno ci chłopcy mają Idealną no, miejsce do grania na poziomie seniorskim, tak jak ja przyszedłem, bo dużo chłopców, gdzie tutaj była ekstraklasa, dużo chłopców też rezygnowało, dochodzili do juniora, najstarszej grupy, grup młodzieżowych i później już nie mieli gdzie grać, bo w seniorach nie było po prostu miejsca, już był taki poziom, a tutaj trzecia liga to jest po prostu poziom dla naszych właśnie chłopców, którzy kończą juniora, żeby ogrywali się i tak jak ja przechodziłem trzecią ligę, drugą, później miałem pierwszą ligę i doszedłem do ekstraklasy, to na pewno to jest etap taki bardzo dobry w rozwijaniu się poszczególnych chłopców.
Tam już się kupowało się zawodników. Nie no, to jest w ogóle świetne, no po prostu aż serce mi rośnie, jak tego słucham, bo właśnie, że nie ma tej blokady na końcu, że sorry, ale tutaj my z NBA sprowadzamy jakiś.
Tak, tak, tak jest, tak jest. Tak. I z tego co wiem, to też rozmawiałem z prezesem, że nawet jak gdzieś tam później w następnych latach będzie przykładowo pierwsza liga ekstra, czy tam ekstraklasa, to trzecia liga będzie zawsze, żeby właśnie chłopcy mieli gdzie grać, bo utalentowany jakiś chłopiec, który będzie naprawdę utalentowany, to będzie grał w trzeciej lidze, a będzie też dokoptowany do tego pierwszego zespołu, który będzie bodajże przykładowo w pierwszej lidze.
Opowiedz jeszcze o swojej karierze troszeczkę, ale troszeczkę przeciw komu grałeś, albo może z kim grałeś, przeciw jakichś takich, wiesz, jakąś legendę się otarłeś?
No grałem paru tam obcokrajowców miałem w tych zespołach, było dużo.
Wiesz, nie muszą być obcokrajowcy.
Ale nie, no grałem przeciwko, no jak w Turowie pamiętam czasy, jak był Kelati, Logan, to ja grałem wtedy w Jarosławiu, chyba w Kołobrzegów, to wtedy ten słynny skład, co był w Zgorzelcu, tak? Który Saszo Filipowski prowadził. No z zawodników to obcokrajowców, no było bardzo dużo w tej ekstraklasie. To byli tacy, którzy byli ściągani gdzieś na sezon, promowali się i wyjeżdżali gdzieś do innych lig, do lepszych lig i po prostu z Polakami, no Paweł Wiekiera, nie wiem, czy tam taki zawodnik, który grał w Śląsku Wrocław, kiedyś zdobywał Mistrzostwo Polski, grałem w Inwastorii Bydgoszcz.
Nie. A przeciwko komuś?
No co, przeciw...
Przeciwko Barkleyowi grałeś kiedyś?
Nie, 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 nie.
<laughs> A chciałeś?
<laughs>
Była taka w ogóle możliwość hipotetyczna?
No nie, no miałem zawsze tak, że gdzieś trafiałem do tych zespołów, no chciałem właśnie, nie chciałem iść do zespołu, gdzie przykładowo grało Mistrzostwo Polski, gdzie po prostu bym siedział na ławce, tak? Gdzieś jakiś, ja wybierałem takie kluby, gdzie po prostu będę grał i rozwijał się, tak?
No to nie ma sensu. Mhm. A powiedz, jak zaczynałeś, kto jest twoim w ogóle idolem, tak w ogóle ze wszystkich, nie?
No. No to z tego, co jak ja zaczynałem, no to ogromny boom było na NBA, gdzie był Michael Jordan, gdzie to Gdzie to każdy w moim wieku chłopiec chciał trenować koszykówkę przez to, co wyprawiał Michael Jordan, tak? I to po prostu każdego kolegę mojego w moim roczniku, czy młodszy, czy tam starszy, w tamtych latach, to każdy idolem to był Michael Jordan.
No. I nie byłeś wyjątkiem.
Tak, nie byłem.
George.
Jordan, wszyscy po prostu, pamiętam mecze w nocy o drugiej, o trzeciej, człowiek, nastawiałem sobie budzik, żeby tylko obejrzeć mecze z Michaelem i no, to był motor napędowy na tamte czasy.
No i potem dużo jest ludzi, którzy kończą karierę, tak jak ty skończyłeś.
Mhm.
I wiem, że potem bywa ciężko sportowcom, bo sportowiec był na takich obrotach, nie?
No jest, znam dużo. Tak.
Potem się różne rzeczy dzieją.
No trzeba się przestawić, no. Trzeba się przestawić z tego, gdzie ja trenowałem 2 razy dziennie, 5 razy w tygodniu, rano i po południu. Po obiedzie miałem tam jakąś drzemkę, bo musiałem odpocząć na następny trening, a wróciłem do domu i trzeba było to po prostu pozmieniać. Nie ma spania po południu, tylko jest rodzina, są dzieci, są obowiązki, które trzeba po prostu robić i tyle.
Jakąś pracę trzeba znaleźć. No ty zostałeś w koszykówce, no masz szczęście.
Tak. Tak. No ja się cieszę bardzo, że pracuję, że robię to, co całe życie robiłem, co kocham.
A bycie sportowcem pomaga w dalszym życiu, czy przeszkadza?
Tak jest. Nie, nie.
Czego cię nauczyło to bycie?
Nauczyło mnie to, że po prostu rywalizacja w różnych grupach młodzieżowych, później trzecia liga, druga, rywalizacja, nieodpuszczanie, były mecze, gdzie się przegrywało, później na końcu się wygrywało te mecze. To też robiło we mnie taki charakter, że ja po prostu nie dam sobie, nie odpuszczę, tak? Że nie jestem taki, że powiem, a dobra, no okej, tylko po prostu walczę do samego końca, tak? I to też nas, ten sport, rywalizowanie w tym sporcie przekładało się właśnie przekłada się na życie.
Warto się tego nauczyć?
Warto, warto, bardzo, bardzo. Rywalizacji, gry zespołowe wszystkie po prostu to uczą tego właśnie.
Bo to jednocześnie jest z jednej strony rywalizacja, a z drugiej strony współpraca, prawda?
Tak jest, tak jest.
Jakby podstawa życia, nie?
Tak, tak, tak. No i też różni trenerzy, których trzeba było też po prostu słuchać, czy trener krzyknął na ciebie, czy ten trzeba było zgodzić się głową i po prostu nie odzywać się, to też uczyło jakiejś tam pokory, tak?
No mam nadzieję, że będziesz dobrym trenerem. Tego ci życzę. Dziękuję bardzo i zapraszam na zajęcia Akademii Koszykówki w imieniu.
Dzięki śliczne. Tak jest, tak jest. Dzięki śliczne.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.